Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. W końcu mnie widzicie, a nie tylko i wyłącznie przebitki. Kto się cieszy, łapeczka w górę i komentarz. I ja jedziemy z tematem. Jezu, jak ja się cieszę, że mogę się już Wam pokazać i z Wami pogadać na temat fajnych kosmetyków, bo ja też tutaj mam coś do powiedzenia. <laughs> Także jestem zadowolony. Aczkolwiek mam nadzieję, że filmy przebitkowe Wam się też podobały, będą wjeżdżać. Troszeczkę rzadziej, ale będą wjeżdżać. Ale dzisiaj jestem ja w pełnej okazałości. Także dzisiaj ja Wam zaprezentuję produkt, dzisiaj ja Wam o produkcie opowiem i będzie cud, bajeczka, rewelacja. Także jestem podjarany. Moje kochane skarby, produkt znam od zeszłych wakacji i przetestowałem go w ilościach 3 opakowań, jabada, dlatego ta opinia będzie bardzo mocno obiektywna, ponieważ ja już ten produkt znam na wylot. Czyli już tutaj wszystko mogę na temat tego produktu powiedzieć. Ten produkt zawiera również peptyd miedzi, aczkolwiek ja go nie biorę pod uwagę tutaj. Dlaczego? Ponieważ jest go za mało. Ale inne ciekawe składniki aktywne w tym produkcie dają taką rekompensatę całkowitą, jeżeli chodzi o działanie tego produktu. Jest to produkt dla każdego typu skóry, niezależnie od tego, czy masz skórę trądzikową, czy masz skórę mieszaną, czy masz skórę tłustą, czy masz skórę suchą, czy masz skórę odwodnioną, czy masz skórę mieszaną, czy też masz skórę naczynkową. To nie ma żadnego znaczenia, werbalnie, tak naprawdę. Dlatego ten produkt jest dla każdego. Produkt może być używany w dziennej, w nocnej pielęgnacji, a nawet w popołudniowej. Także będzie cud bajka. Rewelka dla Was dzisiaj ładnie skomponowana, czyli będzie w pełni aktywność, mocne działanie, efektywne preparaty, mocna aktywność, jeżeli chodzi o działanie kosmetyczne, także dużo będzie się dzisiaj działo. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania. I dzisiaj pogadamy o tej gwiazdeczce koreańskiej. Tak, koreańska gwiazdeczka, aczkolwiek ja wiem, że już pisaliście do mnie setki komentarzy. Kacpi, weź w końcu coś powiedz. Kacpi, weź w końcu daj opinię. Kacpi, mogę to kupić, czy nie mogę tego kupić? No było polecane, że można kupować w komentarzach, czyli to jednak coś oznaczało, prawda? Także ja dzisiaj już tak pierwotnie przychodzę ze swoim słownictwem na temat tego produktu. Jest to Mary and May 6 Peptide Complex Youth and Glow Fragrance Free, czyli on nie pachnie, nie ma w ogóle zapachu i jak najbardziej to jest prawda, nie ma zapachu. I jest to serum peptydowe. Ono ma taki kartonik.
Ja teraz sobie nowe opakowanie kupiłem, jak byłem ostatnio w TK Maxie, to kupiłem sobie nowe opakowanie tego serum. I ja za nie zapłaciłem w TK Maxie 7,99 euro, 8 euro, czyli w przeliczeniu no prawie 40 zł. Jest to serum z 6 peptydami. I to serum jest w głównej mierze ukierunkowane tak naprawdę na wiele potrzeb skóry. Na regulację gruczołów łojowych, na działanie przeciwzapalne, bo mamy tutaj peptydy blokujące mediatory stanu zapalnego, na działanie anti-aging, na mocną stymulację produkcji kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego i też fibroblastów ze względu na peptydy treningowe w składzie, jak i również na mocną hydratację, czyli bardzo mocne nawodnienie, bardzo mocne nawilżenie skóry i dania jej takiego kopa wodnego to za mało powiedziane. Ja bym powiedział, że no fontannę wodną dla skóry tutaj dajemy. I teraz przejdźmy sobie do analizy składu tego produktu. Co w tym produkcie siedzi? Ja Wam zrobię zaraz przegląd konsystencji, tutaj wszystko będziecie mieli. Więc tak, baza preparatu rozpoczyna się oczywiście od wody, bo to jest podstawa, tak? Później mamy zagęstnik. Później mamy 1,2 heksanediol, transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej. Także to już mamy naprawdę styczność z produktem, który będzie mocno działał, jeżeli nośnik przenikania jest już na wstępie. Aczkolwiek on też może być w połowie INCI i to niczego nie koliduje. Później mamy po heksanediolu następny nośnik przenikania. Także jak najbardziej, no tutaj substancje aktywne bardzo mocno się w skórę wchłaniają, przedostają się w głębsze warstwy, przez co efekt działania kosmetyków jest po prostu silniejszy. Arginina, aminokwas, białko. Arginina wykazuje działanie przeciwzapalne, anti-aging, nawilżające, odbudowujące, regenerujące. Arginina tak naprawdę robi wszystko. Jest to takie białeczko, taki aminokwas, który cudownie sobie radzi na naszej skórze w kwestii odnowy, regeneracji, nawilżenia, ukojenia, rewitalizacji, także jak najbardziej. Później w składzie mamy adenozynę. Adenozyna wykazuje bardzo mocne właściwości przeciwzmarszczkowe, redukuje drobne zmarszczki. Adenozyna również ma właściwości redukujące głębokie zmarszczki, aczkolwiek to się dzieje powoli. Ale jeżeli chodzi o takie świeże, na przykład w wyniku przesuszenia skóry, albo takie świeże, nowo pojawiające się zmarszczki, adenozyna je rozwala. Także adenozyna wtedy w tym przypadku bardzo mocno wpływa na ich redukcję. A jeżeli chodzi o te głębsze, no tutaj trzeba poczekać, prawda? Później mamy nośnik przenikania numer 3, Capryl Glycol. Także mamy styczność naprawdę z bardzo mocnym boosterem, koncentratem aktywnym, jeżeli chodzi o działanie kosmetyku.
Później w składzie mamy Cooper Tripeptyd 1, czyli tripeptyd miedziowy. No go tutaj jest za mało, o czym nawet świadczy kolor. Aczkolwiek można brać pod uwagę ten składnik aktywny pod jednym względem nawilżenia skóry. To tak, ono będzie nawilżać skórę. I ten tripeptyd miedziowy w niewielkim stężeniu tutaj będzie nawilżał, ale on nie da modelingu, remodelingu, wypchania zmarszczek. Tego nie da. Od tego są inne peptydy tutaj zastosowane. Heksapeptyd 11. Peptyd treningowy, który bardzo mocno i bardzo szybko, w dość krótkim czasie wyzwala produkcję kolagenu nawet najbardziej rozleniwionego, fibroblastów, elastyny i kwasu hialuronowego. Czyli on już tutaj bardzo mocno uderza w potrzeby skóry dojrzałej, przez co zapewnia bardzo mocną rewitalizację. Heksapeptyd 9 jest to peptyd, który jest skojarzony właśnie z heksapeptydem 11 i jest to działanie uderzeniowe. Czyli mamy tutaj redukcję zmarszczek mimicznych, odbudowę bariery hydrolipidowej, ponieważ te peptydy z tej kategorii też mają działanie odbudowujące płaszcz lipidowy. Wpływają na nadwrażliwość skóry, jeżeli skóra jest bardzo wrażliwa, czyli ten produkt będzie odpowiedni też dla skór bardzo wrażliwych. Jeżeli nienawidzicie zapachów w kosmetykach, jeżeli chcecie naprawdę odbudować swoją skórę, no to jak najbardziej tak. Tutaj będzie takie działanie w dość krótkim czasie. Dodatkowo mamy tutaj działanie tak zwane rozkurczowe, czyli ta widoczność zmarszczek w początkowej fazie stosowania produktu będzie zmniejszana, aczkolwiek będzie to efekt chwilowy. Dopiero z perspektywy stosowania tego produktu efekt stanie się długoterminowym rezultatem. Bo efekt, a rezultat to niby to samo, tak samo brzmi na jednym radiu grali, aczkolwiek jednak jest to różnica, ok? Później w składzie mamy heksapeptyd 9. I teraz ten właśnie peptyd mieliśmy, pentapeptyd 4. I ten peptyd właśnie skupia się na gojeniu skóry, na regeneracji mikrouszkodzeń, które powstają między innymi w głównym, pierwotnym procesie starzenia się skóry, czyli kiedy rozpoczyna się proces starzenia skóry. Czyli dochodzi wtedy do mikrouszkodzeń, które nie są widoczne gołym okiem. Ich nie widzicie. To są takie mikro, mikro uszkodzenia. One dopiero wyjdą 15 lat później, 10 lat później na powierzchnię, czyli Wam się pokażą, czyli nagle skóra zacznie tracić wodę szybciej. Nagle zauważycie, że ta skóra jest coraz bardziej sucha, że kreski na twarzy, tak zwane marchy, zostają. No to właśnie jest to przemiana tych mikrouszkodzeń w uszkodzenia już takie radykalne. Czyli że już postępuje proces starzenia w sposób bardzo aktywny. No i właśnie ten peptyd blokuje możliwość powstawania mikrouszkodzeń, a jeżeli już są mikrouszkodzenia, to on je regeneruje, on je scala, on się ich pozbywa.
I on po prostu wtedy <laughs> tak śmiesznie, tak komicznie, tak komediowo <laughs> mogę to powiedzieć, on wtedy woła kolagen do tego, żeby naprawił te zniszczenia. Czyli jest to bardzo mocno integralnie aktywny peptyd. I później w składzie mamy palmiotyl tripeptyd 1 i to nie jest powiązywanie z peptydem miedziowym, bo tutaj nie mamy dopisku Cooper, czyli Copper. Pamiętajcie o tym, jabada. Jest to peptyd, który wykazuje bardzo mocno działanie takie, jakby Wam to powiedzieć takim po prostu po ludzku, bardzo mocno naprawiające, czyli naprawia skórę, odbudowuje płaszcz lipidowy, łagodzi rumień, świąd, podrażnienie, zaczerwienienie, zaognienie skóry. Idealny na retinoterapii, na kwasoterapii, no rewelacyjna baza aktywna. On też uzupełnia się ze wszystkimi innymi peptydami i tworzą tak jakby takie wielkie koło przyjacielskie, które uderza w dany problem skóry. Tak to mogę wytłumaczyć. Tak jest najbardziej rozsądniej to wytłumaczyć. Także jest to peptyd, który również bardzo mocno redukuje nadwrażliwość, rumień, podrażnienie, zaczerwienienie skóry i ogólny jej zły stan. Przyspiesza ogólną regenerację globalną. Później w składzie mamy tripeptyd 1, sam tripeptyd 1. Nie już palmitoyl, a tripeptyd, czyli sam tripeptyd, czyli brat palmiotylu tripeptydu 1. Brat, ale jednak nie powiedziałbym, że jest to biologiczny brat, ok? <laughs> Powiedziałbym to <laughs> tak w cudzysłowie, że to taki, no, przybrany brat, który wykazuje działanie już odbudowujące barierę lipidową. Czyli naprawa bariery lipidowej i zapobieganie przed transepidermalną utratą wody z naskórka, w skrócie TEWL. Czyli mamy tutaj zastosowane bazy aktywne, które mocno są skupione na danych zadaniach. Redukcja zmarszczek, blokery pogłębiania się zmarszczek, naprawa mikrouszkodzeń, odbudowa BHL, redukcja podrażnień. Czyli mamy mocne działanie. No i tutaj bazą, która chroni stabilność nam peptydów właśnie przed wyparowaniem, jest oczywiście jeszcze jako dodatkowo etylheksylgliceryna, karbomer, jest to bezpieczny zagęstnik, to nie jest mikroplastik, poligliceryl 10 laurate, który też wtłacza nam substancje aktywne. Także serum wygląda tak. Ja Wam je teraz pokażę. To jest czarne opakowanie i tylko trzeba z nim ostrożnie, ono jest wodą. To nie jest emulsyjne serum, tego nawet żelem nie można nazwać. No i zobaczcie, dlaczego mówię, że tripeptydu jest mało. Proszę. To serum jest przezroczyste, czyli ono nawet nie ma niebieskiego zabarwienia. I pięknie nam się kropelkuje, czyli możemy sobie wybrać odpowiednią ilość tego produktu, aczkolwiek ja tego nie obrócę do końca. Patrzcie, ścieka jak woda. To jest woda. To jest po prostu woda. Moment w sekund 5 wchłania się w skórę. Z niczym się nie roluje, z niczym się nie ciastkuje, z niczym się nie gryzie. Już się wchłonęło.
I czujecie po aplikacji tego produktu na twarz takie dziwne, jakby to tak powiedzieć, jak on się wchłania, jak ta woda, właśnie magiczna woda, słychać? Jak magiczna woda się wchłania, to czujecie coś takiego, jakbyście czymś wilgotnym przejeżdżali po swojej twarzy. Takie przyjemne uczucie nawodnienia, nawilżenia skóry. No i to jest nie do opisania uczucie. To serum bardzo świetnie sobie radzi z rozpromienieniem skóry, z rewitalizacją, z nawodnieniem, z regeneracją i jest globalnym serum antystarzeniowym. Ja Wam je podlinkuję, gdzie najtaniej znajdę w Polsce w opisie na dole. Tam, gdzie najtaniej je znajdę, to Wam je podlinkuję od razu niezwłocznie. Także produkt wygląda tak. Świetny produkt, bezzapachowy, działanie jest aktywne i tutaj właśnie mamy między innymi z tych głównych aktywnych, tak? Argininę, nośniki przenikania to już wiemy. Argininę mamy tutaj jako aktywny, adenozynę mamy tutaj jako aktywną, heksapeptyd 11, kuper tripeptyd 1 nawilżacz, heksapeptyd 9, pentapeptyd 4, tripeptyd 1 i tripeptyd 1. Także to jest tylko i wyłącznie tyle, jeżeli chodzi tutaj o bazę aktywną. Produkt może być stosowany przez kobiety w ciąży, przez matki karmiące. Nie łączymy go oczywiście, pomimo tego, że jest niewielka ilość peptydu miedziowego, nie łączymy go z żadną inną formą witaminy C niż tetra i nie łączymy go z produktami, które zawierają disodium EDTA. Ponieważ pomimo tej niewielkiej, śladowej ilości peptydu miedzi może dojść w dalszym ciągu do reakcji krzyżowo-kontaktowej. Rozumiecie? Także, żeby nie zrobić sobie kuku na skórze, trzeba zachować ostrożność i kierować się wytycznymi naukowymi. Rewelacyjny preparat, który gorąco Wam polecam. Mega produkt. Robi robotę, ja go znam od zeszłych wakacji i działanie jest super. Także teraz z miłą chęcią, ja zawsze, kiedy mam możliwość jego kupna, teraz już wiem, że normalnie stałą możliwość mam w TK Maxie, bo tam jest jego zaopatrzenie naprawdę na level hardzie. Także ja już na przykład personalnie nie muszę się bawić w zakupy internetowe. Ja sobie pojadę do TK Maxa i go sobie kupię, bo tam tego jest w cholerę. Także już się nie boję o jego dostępność, ale serum samo w sobie, nie licząc tego tripeptydu miedziowego, jest bardzo fajnie aktywne. Robię robotę, mocno regeneruję skórę, naprawię mikrouszkodzenia, gorąco Wam polecam. Także na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, kciuk w górę, jak nie to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię i widzimy się w następnych filmach na kanale. Buźka, pa, trzymajcie się.